Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Gai. Mam tutaj znany i lubiany model Keto, tym razem w kolorze zielonym. Mam tutaj biustonosz w rozmiarze osiemdziesiąt D. Zobaczmy, jak się prezentuje. Jest to model półusztywniany. Dół miseczki jest pokryty koronką z kwiatowym motywem, natomiast w górnej części mamy tiulową wstawkę. Miseczka zakończona jest tasiemką. Model ten ma szerokie boki, fiszbinę boczną oraz fiszbiny na łukach miseczek. Ramiączka są nieodpinane i regulowane z tyłu. Tutaj koronka z miseczki wyciągnięta jest aż na górę ramiączka. Daje to bardzo ładny efekt. I zobaczmy z drugiej strony. Miseczka od wewnątrz podszyta bardzo przyjemną w dotyku dzianiną. I zapięcie. Mamy tutaj trzy stopnie regulacji na obwodzie i dwa rzędy haftek. Jeżeli spodobał Wam się ten intensywny zielony kolor, zapraszam na zakupy do modnego sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można zamówić ten biustonosz. Zamówienie można również złożyć telefonicznie. Zapraszam!